Mówił pan kiedyś, że konwencja o zapobieganiu i zwalczaniu przemocy wobec kobiet i przemocy domowej to zamach na naszą cywilizację. Zmienił pan zdanie. Dlaczego?
Minęło sześć lat od tej mojej wypowiedzi. W tym czasie zdobyłem inne doświadczenia, a chyba wszyscy myśmy zdobyli. Dlatego, że wtedy wiele spraw były jeszcze, było jeszcze niewyjaśnionych. Obecnie po tych sześciu latach, jeżeli spojrzymy na konwencję, to możemy zorientować się, że nie przyniosła ona dla nas, Polaków, żadnych ujemnych konsekwencji. A wręcz odwrotnie. Po tych sześciu latach bym powiedział, że wtedy się myliłem. I jeżeli po sześciu latach powtarza się to, co ja wtedy powiedziałem, to znaczy, że te osoby, które to mówią, nie wyciągnęły żadnych wniosków z przebiegu tych sześciu lat. A ja takie wnioski wyciągnąłem i uważam, że dzisiaj nie ma żadnych podstaw, ażeby wypowiadać tę konwencję, a wręcz odwrotnie. Byłoby to dla nas bardzo szkodliwe.